Czy kiedykolwiek czułeś, jak serce bije ci mocniej, gdy budzisz się o trzeciej trzydzieści trzy w nocy z myślą o kimś wyjątkowym? To przebudzenie nie jest przypadkowe. To bezpośrednie wezwanie z nieba, święty moment, kiedy zasłona między światem a światem staje się cieńsza, a anioły mogą dotrzeć do twojego ducha z większą klarownością. Przebudzenie o trzy trzydzieści trzy niesie głębokie znaczenie. To czas, kiedy anioły decydują się na przekazanie ważnych wiadomości o relacjach, które mają kluczowy wpływ na twoją podróż życiową. Ta osoba, która nasuwa ci się na myśl, jest związana z twoją drogą w sposób, którego jeszcze całkowicie nie rozumiesz. Anioły próbują ujawnić coś istotnego na temat tej więzi. Zanim przejdziemy dalej, chcę, abyś wiedział, że ta wiadomość została starannie przygotowana dla ciebie. Anioły poprosiły mnie, abym przekazał te słowa z dokładnością, ponieważ twoje duchowe przebudzenie ma miejsce w tej chwili. To, co odkryjesz w następnych linijkach, może całkowicie przekształcić twoje zrozumienie duchowych połączeń, które cię otaczają. Godzina trzy trzydzieści trzy nie jest przypadkowa. W numerologii anielskiej reprezentuje idealne zharmonizowanie ciała, umysłu i ducha. Moment, kiedy twoja dusza jest najbardziej otwarta na boskie przesłania. Gdy budzisz się o tej porze myśląc o kimś, anioły tworzą energetyczny most między wami, umożliwiając twoim duszom komunikację poza fizycznym wymiarem. Czy odczuwasz, że to połączenie się wzmacnia? Czy zauważyłeś znaki i przypadki związane z tą osobą? To nie są przypadkowe zdarzenia, lecz język, którego anioły używają, aby prowadzić twoje serce. Chcę, abyś teraz sprawdził, czy jesteś już zapisany na ten kanał, aby twoje anioły mogły nadal prowadzić cię za pomocą takich wiadomości jak ta. Energia wzajemności jest potężna. Łącząc się z tymi przesłaniami, otwierasz nowe kanały, przez które anioły mogą intensywniej działać w twoim życiu. Istnieje głęboki powód, dla którego budzisz się o trzy trzydzieści trzy. Podczas snu twój duch podróżuje i spotyka inne duchy w planie astralnym. Osoba, o której myślisz w tej wyjątkowej chwili, była z tobą w tym wymiarze. Rozmawialiście, wymienialiście energię i wzmacnialiście więzi, które przekraczają świat materialny. Kiedy się budzisz, twoja podświadomość wciąż nosi echa tego duchowego spotkania. Anioły ujawniły mi, że istnieje siedem rodzajów duchowych połączeń między duszami, a twoje jest rzadkie i cenne. To nie jest zwykłe połączenie. Ma korzenie w żywotach przeszłych i obietnicach złożonych zanim jeszcze przyszliście na świat w tej egzystencji. Kiedy budzisz się o trzy trzydzieści trzy, myśląc o tej osobie, otrzymujesz boską przypomnienie tego świętego zobowiązania. Zauważ, jak twoje ciało reaguje, gdy myślisz o tej osobie w trakcie tych przebudzeń. Czujesz ciepło w klatce piersiowej, mrowienie w dłoniach, dreszcze po całym ciele?
To są fizyczne manifestacje anielskiej energii działającej przez ciebie, potwierdzające znaczenie tej więzi. Anioły chcą, abyś zrozumiał, że to przebudzenie o trzy trzydzieści trzy jest również wezwaniem do działania. Ta więź ma wyższy cel, który musi być uhonorowany i rozwijany. Może wahasz się przed podjęciem kolejnego kroku, może masz wątpliwości lub strach. Anioły mówią do ciebie: zaufaj. Ta więź jest częścią twojego przeznaczenia. Nie wszyscy doświadczają tego zjawiska. Jeśli budzisz się o trzy trzydzieści trzy myśląc o konkretnej osobie, zostałeś wybrany do duchowej misji, która dotyczy tej drugiej duszy. Macie ważne lekcje do nauczenia się wspólnie i dary do podzielenia się ze światem. Anioły pokazały mi, że często opieramy się tym głębokim połączeniom z powodu strachu przed nieznanym. Budujemy bariery, ignorujemy znaki, racjonalizujemy przypadki, ale im bardziej się opieramy, tym bardziej natarczywe stają się przebudzenia o trzy trzydzieści trzy. To tak, jakby anioły podnosiły głośność swoich wiadomości, aż w końcu zwrócimy na nie uwagę. Istnieje kosmiczna synchroniczność o tej porze. trzy plus trzy plus trzy daje dziewięć, liczbę pełni i boskiego spełnienia. Kiedy budzisz się w tym dokładnym momencie, jesteś u szczytu swojego potencjału receptywnego. Przesłania anielskie dotyczące tej szczególnej osoby przychodzą z krystaliczną klarownością, nawet jeśli twój świadomy umysł nie przetwarza w pełni znaczenia. Anioły poprosiły mnie, żeby powiedzieć ci, zwróć uwagę na szczegóły tych przebudzeń. Jakie emocje pojawiają się, gdy myślisz o tej osobie o trzy trzydzieści trzy? Radość, tęsknota, lęk, spokój. Każda emocja niesie wskazówkę na temat natury tej więzi i tego, co anioły próbują ci przekazać. Istnieje wzór w tych przebudzeniach, którego być może nie zauważyłeś. Mają tendencję do intensyfikacji w określonych fazach księżyca i w daty, które mają szczególne znaczenie dla was obojga. Anioły wykorzystują te kosmiczne cykle, aby wzmocnić swoje przesłania. Następnym razem, gdy obudzisz się o trzy trzydzieści trzy, zwróć uwagę na fazę księżyca i zanotuj wszelkie znaczące daty w pobliżu. Odkryjesz odsłaniające wzory. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego ta konkretna osoba, a nie inna, pojawia się w twoich myślach w tych momentach? Anioły starannie wybierają, kto pojawia się w twoich myślach podczas przebudzenia o trzy trzydzieści trzy. Ta osoba nosi energetyczną częstotliwość, która idealnie współbrzmi z twoją, tworząc duchową harmonię, którą anioły mogą wykorzystać jako kanał komunikacji. Niektóre więzi są tak głębokie, że przekraczają ludzkie zrozumienie. Kiedy budzisz się o trzy trzydzieści trzy myśląc o tej szczególnej osobie, Doświadczasz jednego z największych duchowych tajemnic – komunikacji między duszami, które się rozumieją poprzez krainy anielskie. To tak jakby anioły trzymały boskie lustro, w którym możecie zobaczyć się poza fizycznymi i czasowymi ograniczeniami. Anioły objawiły mi, że te przebudzenia o trzy trzydzieści trzy są także momentami uzdrowienia. Gdy śpisz, anioły pracują nad harmonizowaniem i równoważeniem energii między tobą a tą osobą, usuwając blokady, leczyjąc przeszłe rany i przygotowując drogę do głębszej więzi na płaszczyźnie fizycznej. Kiedy budzisz się myśląc o niej, jesteś świadkiem efektów tej boskiej pracy. Za tymi przebudzeniami kryje się większy cel. Anioły nie tylko potwierdzają znaczenie tej więzi, ale także przygotowują was dwoje do wspólnej misji. Każda dusza przychodzi na ziemię z określonymi celami, a niektóre misje mogą być wypełnione tylko wtedy, gdy dwie konkretne dusze zjednoczą się w pełnej świadomości swojej boskiej więzi. Anioły pokazały mi, że często próbujemy racjonalizować te przebudzenia, przypisując je lękowi lub przypadkowi. Ale precyzyjny czas trzy trzydzieści trzy to anielska pieczęć, boski podpis, który potwierdza niebiańskie pochodzenie tych doświadczeń. To nie jest twoja myśl tworząca te połączenia, to anioły tkały niewidzialne nici, które łączą twoje przeznaczenie z tą szczególną osobą. Zastanawiasz się pewnie, co zrobić z tą informacją. Anioły sugerują, aby zacząć od uznania i wdzięczności. Następnym razem, gdy obudzisz się o trzy trzydzieści trzy myśląc o tej osobie, podziękuj aniołom za wiadomość i za tę więź. Ten prosty akt uznania otworzy jeszcze bardziej kanały komunikacji anielskiej. Anioły często wykorzystują te momenty przebudzenia, aby zasiewać nasiona intuicji w twoim sercu. Ten nagły impuls, by zadzwonić do tej osoby, wysłać wiadomość lub wykonać jakiś gest po przebudzeniu o trzy trzydzieści trzy, nie jest przypadkiem. To bezpośrednia anielska wskazówka. Zaufaj tym impulsom, ponieważ są częścią boskiego planu dla was dwojga. Istnieje rytm i kadencja w tych przebudzeniach, które odzwierciedlają cykle twojego połączenia z tą osobą. Okresy intensywnych przebudzeń o trzy trzydzieści trzy zazwyczaj poprzedzają znaczące spotkania lub chwile przemiany w relacji. Anioły przygotowują twój duch na te ważne okazje, zapewniając, że jesteś energetycznie zestrojony, gdy one nastaną. Anioły poprosiły mnie, bym ujawnił sekret. Podczas tych przebudzeń o trzeciej trzydzieści trzy otwiera się energetyczny korytarz między tobą a tą szczególną osobą. W tym momencie twoje pozytywne myśli, modlitwy i intencje mogą dotrzeć do niej bezpośrednio, niezależnie od fizycznej odległości. To cenny moment, aby wysłać miłość, uzdrowienie i światło do tej więzi. Czy zauważyłeś zmiany w swoim życiu od momentu, gdy zacząłeś budzić się o trzy trzydzieści trzy myśląc o tej osobie?
Anioły pracują za kulisami, reorganizując okoliczności, tworząc możliwości, usuwając przeszkody, abyście mogli wypełnić cel tego połączenia. Każde przebudzenie to krok w tej boskiej podróży, którą dzielicie. Anioły pragną, abyś zrozumiał, ta osoba, która pojawia się w twoich myślach o trzy trzydzieści trzy, nie jest tam przypadkiem. Twoja dusza rozpoznaje ją z czasu, który wykracza poza czas, z miejsca, które wykracza poza przestrzeń. To głębokie rozpoznanie, które przekracza ludzką logikę i zakotwicza się w wiecznej mądrości ducha. Istnieje sekretny język w tych przebudzeniach, kod, który tylko ty i ta osoba możecie naprawdę zrozumieć. Małe detale, specyficzne obrazy, unikalne odczucia, które pojawiają się podczas tych momentów, są jak duchowe hieroglify zawierające spersonalizowane wiadomości od aniołów dla was obojga. Aniołowie ujawnili mi, że gdy budzisz się o trzy trzydzieści trzy, myśląc o tej specjalnej osobie, oboje jesteście jednocześnie obecni w tym samym polu anielskim, świętej przestrzeni poza czasem i przestrzenią, gdzie aniołowie mogą pracować z waszymi połączonymi energiami. Nawet jeśli ta osoba nie budzi się fizycznie, jej duch jest świadomy tego boskiego spotkania. Czy zauważyłeś, że te przebudzenia o trzy trzydzieści trzy często mają miejsce w kluczowych momentach twojego życia lub życia tej osoby? Aniołowie strategicznie wybierają te okresy, aby wzmocnić komunikację, oferując wskazówki, pocieszenie i klarowność, gdy są one najbardziej potrzebne. To jak bezpośrednia linia do boskości, która otwiera się dokładnie wtedy, gdy niebiańskie wsparcie jest najważniejsze. Aniołowie chcą, abyś wiedział, to połączenie, które manifestuje się podczas przebudzeń o trzy trzydzieści trzy, wykracza poza konwencjonalny romans. Nawet jeśli istnieje element romantyczny, związek między wami ma wielowymiarowy charakter, obejmujący aspekty duchowe, emocjonalne, mentalne, a nawet współdzielone cele, które przyniosą korzyści wielu innym duszom oprócz was dwojga. W tych spotkaniach o trzy trzydzieści trzy znajduje się kosmiczna symfonia. Każde przebudzenie jest jak nuta w boskiej kompozycji, która powstaje dzięki waszemu połączeniu. Aniołowie są dyrygentami, orkiestrując te precyzyjne momenty, aby stworzyć harmonię, która rezonuje z wyższym celem waszych dusz. Osoba, o której myślisz podczas tych przebudzeń o trzy trzydzieści trzy, nosi lustro dla twojej duszy. Poprzez nią aniołowie pokazują ci aspekty siebie, które musisz rozpoznać, pokochać i zintegrować. To połączenie jest katalizatorem twojego duchowego wzrostu, ujawniając zarówno twoje dary, jak i obszary, które proszą o uzdrowienie i rozwój. Anioły pokazały mi, że z każdym przebudzeniem o trzy trzydzieści trzy energetyczna pieczęć zostaje nałożona na połączenie między wami dwojgiem, wzmacniając więź na poziomie duchowym.
Jest jakby każde doświadczenie było złotą nicią dodaną do boskiego tkaniny łączącej wasze dusze, tworząc niebiańskie gobeliny piękna i transcendentnego znaczenia. Czy kiedykolwiek poczułeś niewytłumaczalny spokój podczas tych przebudzeń, nawet gdy twój umysł jest zdezorientowany co do tego połączenia? Ta serdeczność jest bezpośrednim darem od aniołów, potwierdzeniem, że niezależnie od tego, jak skomplikowana wydaje się ta relacja na poziomie ludzkim, w królestwie duchowym jest doskonała, boska i dokładnie taka, jaka być powinna. Anioły poprosiły mnie, aby podkreślić, zaufaj synchroniczności tych przebudzeń o trzy trzydzieści trzy. Kiedy o tej dokładnej porze otwierasz oczy, myśląc o tej osobie, to znaczy, że nadszedł idealny moment na nowy poziom zrozumienia tej więzi. Anioły działają w ramach boskiego czasu, który przewyższa ludzką niecierpliwość i oczekiwania. W tych przebudzeniach jest element transformacyjny. Za każdym razem, gdy budzisz się o trzeciej trzydzieści trzy, myśląc o tej osobie, jedna warstwa iluzji zostaje usunięta, pozwalając ci dostrzec prawdziwą naturę tej więzi z większą klarownością. To stopniowy proces boskiej odsłony, zaaranżowany z miłością i mądrością przez anioły, które kierują twoją podróżą. Anioły ujawniły mi, że ta osoba, która pojawia się w twoich myślach o trzy trzydzieści trzy, jednocześnie otrzymuje wiadomości o tobie, choć w różnej formie. Jesteście w synchronizowanym tańcu duchowym prowadzonym przez anioły, poruszając się w kierunku wspólnego przeznaczenia, które przyniesie korzyści nie tylko wam, ale wszystkim, których dotkniecie w swoich życiach. Istnieje większy cel w tych przebudzeniach o trzy trzydzieści trzy. Anioły przygotowują was oboje do ważnej pracy duchowej, która może być wykonana tylko dzięki połączeniu waszych specyficznych energii. Każde przebudzenie jest częścią tego boskiego treningu, dostosowując wasze częstotliwości i zdolności do wspólnej misji, która nadchodzi. Anioły pokazały mi, że budząc się o trzy trzydzieści trzy, myśląc o tej osobie, otrzymujesz energetyczne przekazy, informacje, uzdrowienie i wskazówki, które są bezpośrednio przesyłane do twojego pola energetycznego. Nawet jeśli nie rozumiesz świadomie całej treści, twoja dusza absorbuje te boskie transmisje, które zakwitną w odpowiednim momencie. W tych przebudzeniach kryje się niebiańska obietnica. Anioły zapewniają, że to połączenie, tak wyraźnie uwydatnione o trzy trzydzieści trzy, jest chronione i błogosławione. Niezależnie od tego, jakie wyzwania mogą się pojawić na drodze, oboje możecie liczyć na dedykowany zespół anielski, który pracuje niestrudzenie, aby wyższy cel tej jedności w pełni się zrealizował. Chciałbym podziękować za to, że dotarłeś do tej wiadomości. Twoje zaangażowanie w rozwój duchowy jest godne podziwu, a anioły celebrują Twoją otwartość na przyjęcie tych głębokich prawd. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca i przyniosła jasność w związku z tymi tajemniczymi przebudzeniami o trzy trzydzieści trzy, Wiem, że teraz czujesz potwierdzenie od aniołów. To uczucie wewnętrznego rozpoznania jest najsilniejszym dowodem prawdy tych słów. Chciałbym prosić z całym szacunkiem, abyś zapisał się na ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Anioły mają więcej ważnych wiadomości do przekazania, a każde nowe połączenie wzmacnia tę świętą przestrzeń komunikacji anielskiej. Jeśli ta wiadomość bezpośrednio przemówiła do twojej duszy, zostaw w komentarzach liczbę dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest anielski kod, który potwierdza, że otrzymałeś dokładnie te wskazówki, których potrzebowałeś w tym momencie swojej drogi. Twoje wsparcie poprzez polubienie tego wideo to nie tylko gest, ale także sposób na otwarcie drzwi, aby więcej osób mogło otrzymać anielskie wiadomości, których tak bardzo potrzebują. Każda interakcja to forma wdzięczności za boskie prowadzenie, które otrzymujemy. A jeśli poczułeś wyjątkową zgodność z słowami, które dzisiaj podzieliłem, to czeka na ciebie więcej wskazówek. Tuż obok tego wideo znajduje się kolejna anielska wiadomość, która doskonale uzupełnia to, co właśnie usłyszałeś. Wystarczy kliknąć, aby kontynuować odbieranie prowadzenia, które anioły przygotowały specjalnie dla twojej drogi. Pamiętaj, twoje anioły są zawsze z tobą, zwłaszcza w tych cennych momentach o trzy trzydzieści trzy. Bądź otwarty na ich wiadomości. Ufaj znakom i wiedz, że nigdy nie jesteś sam w swojej duchowej podróży.